Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić bardzo różowy, czyli dla fanek tego koloru zdecydowanie, makijaż przy pomocy paletki rocznicowej z Mary Kay. Iście wiosenny, iście e, elegancki. Dlatego zaczynam sobie od, kochane, błysku. Chcę, żeby dzisiaj moja powieka błyszczała. Nakładam na paluszek nasz piękny cień, on się nazywa Pink Diamonds, bo to są takie dziewczyny właśnie malutkie, drobniutkie um, diamenciki z efektem takiego nawet holo troszeczkę różu. I wklepuję, żeby uzyskać większy pigment. Staram się skupić na powiece po prostu ruchomej tylko i wyłącznie. A następnie biorę już pędzelek i wykorzystuję cień, który nazywa się Iconic Pink. Te cienie są bardzo, bardzo łatwe w pracy, masełkowe, nie osypują się i tak naprawdę zobacz, ja tutaj wykonałam kilka ruchów pędzelkiem, mam już optycznie tą powiekę uniesioną, mam wydobytą głębię oka, robię to w miejscu załamania powieki, jak gdzieś tam za dużo, to wtedy biorę sobie jeszcze jaśniej ten pierwszy cień i więcej dodaję błysku, ale głównym tutaj moim akcentem będzie dodanie konturówki Berry. Berry, kochane, to jest śliwkowy kolor, który nakładam sobie do połowy oka na dolnej powiece. Następnie troszeczkę to, nawet trochę mocno, wyciągam do góry i uzupełniam linię rzęs. I dziewczyny, to co zaraz się stanie z tą kreską, to po prostu jest szał. Ostatnio się tak pomalowałam i uznałam, że koniecznie muszę Wam to pokazać, bo oczywiście można zostawić sobie tak w ten sposób tą kreskę, natomiast to, co ja teraz zrobię, to dziewczyny, zanim najpierw sobie o, troszeczkę tutaj e, mieszam, bo ona jest jeszcze plastyczna, natomiast teraz sięgam po taki pędzelek do rozcierania i ten cień, dziewczyny, on jest taki piękny, liliowy, po prostu dla blondynek będzie idealny, e, dla właśnie e, kobiet, które też lubią oczywiście takie kolory. I teraz maczając pędzelek w tym cieniu, nakładam sobie ten cień na tą moją jagodową konturówkę. I wiecie, co jest najlepsze? Ja o tym jeszcze nie powiedziałam, ale ta konturówka, której użyłam, ona jest, dziewczyny, do ust, a mimo wszystko fajnie się nadaje w makijażu oka. Możemy stworzyć swoją indywidualną kreskę albo właśnie kombinując z em, konturówkami do ust, ale także można nawet pobawić się po prostu cieniami e, i stworzyć swój kolor, który tylko sobie wymarzysz. I teraz <laughs> zobacz, co się stało, po prostu tak piękny kolor powstał, dodając e, do właśnie tej naszej konturówki lile, że no ja się nie mogę napatrzeć. Tuszuję rzęsy i zaraz wracam. Tak się rozpędziłam, że nawet zapomniałam pomalować brwi. Więc najpierw się zajmę ramą oka. Pamiętaj o tym, żeby chociaż delikatnie podkreślić brwi, a później tuszuję rzęsy, które co sprawi, że pięknie, pięknie ten makijaż się wykończy. No i mamy to. Jestem ciekawa, co myślisz o takim makijażu, o szaleństwie, no bo nie ukrywajmy, nie każda kobieta na ulicy pomaluje się w tych kolorach. E, myślę, że wiele kobiet właśnie nawet nie widziało siebie w takiej odsłonie, dlatego zachęcam Cię do tego, żebyś testowała, żebyś szukała. E, natomiast jeżeli chciałabyś, żebym pomogła Ci dobrać Twoje idealne kolory, Twoją idealną paletkę, może wyglądać tak, a może będzie w brązach, w bezpiecznych kolorach beży, ziemi, e, to zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Prowadzę takie konsultacje, dobiorę idealne kosmetyki dla Ciebie.